Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Warhammera Space Marines. Jesteśmy na Kawarax. Będziemy dzisiaj używać web Hydrze. Eee, Także co, let's go! Wylądowaliśmy, Proceeding to relay. Maintain Vox reports. Keep Damocles out. The Astropath relay is four miles from here. Expect heavy tyrannid presence. What of the arch enemy? Sporadic reports. But Honor. they are here. Ja pierdo, Ej... Ogólnie słyszałem, że to przemówienie lepiej brzmi po niemiecku Ale nie będę, nie będę przełączał języka Także... Posłuchaliśmy po angielsku egzekucja przeprowadzona bardzo dobrze jaka w ogóle armia, nie? Piratole Kurwa kadianie to są out to no if we encounter chaos forces you need not concern yourself with me lieutenant disappear like that again and you'll be facing the master of the watch i understand sir why did you not tell us of your penance earlier it was not your business and now it is you have made it so through suspicion and intrigue let us get to work. A to już, okay. E... Open the gates. They're jammed, my lord. Damage from the last attack. Seal the gates behind us. Yes, my lord. Close gates. The relay is ahead. Through the arch. Sport. Engage. Mm -hmm. yeah, Wjeżdżamy z mieczem się strzelać Dobra Halo, nie ma, kurwa nie ma Awa, urwa Ała, mać, podnieś mnie. The spores collapsed the bridge There's no way through I may have an alternate route Proceed transmit to all specs now We need to clear this debris. Nie, no zostawiamy. Załadujmy. Dobra, wszystko jest ok, let's go. A ja w ogóle, gdzie się kadjanie? It is clear. Incoming. That's fools. The Cadians will make short work of them. Indeed. As Iebał. Co te cherubiny tu robią? Nieważne. Przejechał go czołgiem i chuj. Aj. Are getting hammered down there. <sighs> Delta Wing, we have given the infernal Xenos a fitting burial. It is not dead. Enlighten us, Lord Titus. The swarm would go feral without their connection to the hive mind, but their focus is still on the relay. Reports confirm the lieutenant's assessment. Enemy cohesion is still in full effect.

Sorry, że tak mało się odzywam, ale tu się tyle kurwa dzieje. Ale Kadianie to są naprawdę, to są kurwa Ja pierdolę tara O nie, podnieś mnie. No cóż, żaden kadianczyk nie przeżył. O sakra, się tu dzieje w ogóle. Jaki to jest w ogóle młyn, nie? Ja, kurwa, skupiam się, nie wiem co mówić. Jest za dużo tego. Ale mówiłem, że Kadjańczycy to są kurwa... Są me, me, mega tocy... Oni walczą, oni walczą... Jej, symula... stymulaty. W sensie... Oni się nie pierdolą. Oni są tacy... Oni idą po prostu. Nieważne czy to po trupach swoich. Swoich żołnierzy czy pod. Idą po trupach swoich i swoich przeciwników, także. To jest ciągły marsz. Kadia chyba wystawia najwięcej. Najwięcej żołnierzy w całym Imperium. Bo. Ka Kadia nie produkuje nic takiego, znaczy produkuje żołnierzy. Kadia skupia się właśnie na produkcji U, muszkiet laserowe, ale po co mi to? Then we'll go here. Yes. Wow. Record. Declare evidence. Crates found in sector fifty-five of the Upper Hive contain twelve volumes of dubiously heretical works. Also recovered. Fourteen Cantrail-type las rifles. Eight las pistols, various designs. classical symbols are applied to the surface of the weapons i'm enclosing pics supporting the evidence evidence to piece. be destroyed

co się kurwa zamknij je lepiej? Kolejny. ogólnie ogólnie to to z <coughs> ogólnie to że e w sensie chaos walczy z tyraniami, to jest normalne, bo tyraniści chcą zniszczyć wszystko, co bioniczne. A chaos po prostu walczy. O nie, kurwa wyjebałem się Oni. Pamiętajcie mi o nadziejodnych polegów. Wspominajcie ich uczynki i wieście w w, w, i wieście, że swym poświęceniem odkryli... nie wiem co. Lepiej. Ja, ja celuję w tych A Dobra. Dobra, let's go. Przegrupuj się, okej. Okay. I

There's our entry. That's quite a shot. Damocles to Telassa. Report. If Telassa fails to take out the Hive tyrant, then our little excursion was all for naught. Main with the main force. Why toil in obscurity when there's glory center stage? Hey, Sergeant. Our brothers are dying while we sneak around in the shadows. If we fail to send this message, we face a massacre. The lieutenant said it himself. There's deception at work. If you've got something to say, Sergeant. Dobra i tu skończymy <laughs> polsatowskie wyjście. Dzięki wielkie za oglądanie, łapka, subskrypcja, komentarz, jeśli wam, się jeśli wam się podobało, zapraszam również na mój kanał Twitch Kik, linki poniżej. W każdy poniedziałek. Każdy. Od poniedziałku do piątku. Sobota czasem, live. Plus minus 18, także. Dzięki wielkie. Pajo What is your duty? To serve the emperor's will What is the Emperor's will? That we fight and die What is death? It is our duty